Elo, z tej strony kamerzysta, dzisiaj jestem z Hash Tigerem.
Siemanko.
I dzisiaj pokażemy wam jego nowy cudowny...
No, naszą nową zabawkę, czyli taki helikopter na pilota, tu macie pilot.
Będziemy nim straszyć koty.
Jest to piłka. Tak, rób twarzy mówi. Normalnie tu piszę, że jest to model S sto siedem G, G coś tam, widać? Syma to nazywa się. S sto siedem G. I normalnie on y, potrafi latać. I zrobimy mały test teraz, a później na polu zrobimy drugi test.
Więc zapraszam do oglądania.
A, no i oczywiście łapka w górę i subskrypcja.
Zostaw suba, nie bądź paruwa.
Słyszałem, że na początku się powinno jeszcze mówić i potem na końcu też. No tak się o, tak startuje się fajnie. Ogólnie trzeba mu tak trochę mocy dodawać, żeby poleciał. Bo jakbym wystartował tak naraz, to zrobić tak. <laughs> No właśnie. Chwilka. No chciałem pokazać, jak nie należy tego robić, a teraz pokażę, jak to się robi. Na tle światła okna. Ogólnie to dwa śmigiełka pracują, a tylnie pracuje tylko wtedy, kiedy skręcasz albo lecisz do przodu. Do tyłu. No i tam na górze jest jeszcze jeden, ale zepsuty. Tam pokażę. Tam o. Kurde. No właśnie. Ale możesz tam na górze pokazać, że tam jest drugi, tylko czerwony. Ale on nie działa. Teraz idę go postawić. Dobra, no to resztę testu będziemy robić na polu.
No, więc czekajcie.
Do, do zobaczenia.